Nie, no nie można na krótki słupek grać!
Do niego!
Do niego! Przemek!
Ekstra piła!
Piła!
Powiem, że handicap dla nas, ponieważ widać, że drużyna z Kielc miała jeden w nogach. Dzisiaj ciężki mecz z Młotami, wcześniej na pewno dużo zdrowia zostawili. No ale ja chciałem podziękować chłopakom swoim przede wszystkim za tą ambicję. No oni pokazali, że troszkę bardziej chcieli wygrać ten mecz, no bo no to dla nich w tym wieku jest najważniejsze, oni muszą chcieć przede wszystkim. A więcej chcieli, więcej mieli, byli przy piłce. Udało się strzelić tą jedną bramkę więcej niż przeciwnik, dlatego jesteśmy w półfinale.
Tak się bawi, tak się bawi, Warszawa! Tak się bawi, tak się bawi, Warszawa!